No witajcie kochani, w piątek dwunastego maja wybieram się na Wisłę, tym razem nie samotnie, z małżonką i syną. E, no i co, zobaczymy, jedziemy zobaczyć jakąś miejscówkę, może Nasiłów, może Janowiec. Jest godzina siedemnasta czterdzieści pięć, także no jesteśmy zdani na, na wolne miejsca. E, no i nasz pierwszy wypad od ponad sześciu lat, wspólna nocka pierwsza, tak? Bo odkąd się miało dzieci, no to niestety nie dało rady. Także podziękowania dla naszej opiekunki, dziadka, mojego taty Piotra. I co? I ryby, ryby, słuchajcie. Co, słuchajcie, dojechaliśmy. Promik sobie pływa, a my idziemy na piękną miejscówkę. Jedną z moich ulubionych. Byłem tutaj całkiem niedawno, ale zobaczcie, jak tu jest pięknie, jak woda spadnie. Jest taki mały półwysep. Piękny piasek. Prom, jak rozmawiałem, bo dzwoniłem wcześniej, będzie pływał no, dziewiętnasta, dwudziesta maksymalnie, także później będziemy mieli ciszę, spokój. No i pięknie, słuchajcie. Coś pięknego. Uwielbiam taką pogodę. I zobaczcie, jakie tutaj są fajne, piękne widoki.
Widać, że byli tutaj nasi, bo są powbijane patyki, także musieli tutaj łowić. No i co? Powolutku się rozstawiamy. Poszukamy skarbów, może jakieś whisky znajdę. Tyle. Małżonka tam z daleka pomaga znosić wszystkie manele. I ryby, ryby, ryby. A propos skarbów, kochani, to słuchajcie, tutaj w Nasiłowie, jako stary pirat, zobaczcie, zawsze znajduję piękne skarby, tutaj akurat dwunastoletnie Keep Walking Johnny Walker Black. Pozdrawiam. Teczki, federki porozstawiane. Jak widzicie, prom sobie pływa. Dosyć duży uciąg się zrobił tutaj. Bardzo mi ściąga do brzegu, nie wiem czemu, koszyki setki. Także będę musiał tutaj zaraz zmienić chyba na sto pięćdziesiąt. Ale słuchajcie, zobaczcie, jak to jest pięknie. Widzicie? Jest naprawdę luks miejscówka. Tam chyba nawet branie mam. Ale ryby, pamiętajcie, nie są najważniejsze, gdyż, tak jak mówiłem, to będzie pierwsza moja nocka od sześciu lat z żoną. Jak się ma małe dzieci, niestety nie zawsze można wtedy jeździć razem. Także żono, zdrowie. Zdrówko, keep walking. No i co? Za te ryby, ryby. I za tą fajną dzisiejszą przygodę. I myślę, że ciekawą nockę.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase.
Słuchajcie, jak z żoną jeżdżę na ryby, to zobaczcie, jaki mam bufet. Mam grzybki, oczywiście z naszych zbiorów. Mam, e, zobaczcie, pokrojone na talerzyku mm, i salami, i jest, słuchajcie, kabanosik, i ogóreczek chyba, i pomidorek, i nawet polędwiczka. Także no, no i wiadomo, keep walking ze Sprite'em. Także jest, jest pięknie.
So catch me if I fall.
Słuchajcie, idziemy tutaj akurat do kapitana statku, pana Krzysztofa, zobaczyć prom, jak fajnie wygląda. Zobaczcie, tutaj dumnie powieszona jest nasza flaga. No i co, ile tutaj, panie Krzysztofie, maksymalnie samochodów wejdzie?
Maksymalnie do dziesięciu samochodów przewozimy, jak mniejsze, a tak większych osiem.
Tak. Aha. Do dziesięciu. Rozumiem, bo to pewnie jest barka przerobiona, nie?
To są promy dwa złączone.
Aha, promy dwa złączone, rozumiem. Super. I czynne, słuchajcie, od pierwszego maja do...
Dokąd pogoda pozwoli, klienci będą.
Aha, no tak. Dokładnie, bo... Wi...
Wrzesień, może październik.
A niech pan mi powie, panie Krzysztofie, jak to wygląda, jeżeli chodzi o jak jest niski stan Wisły, to co, pływacie wtedy, czy nie?
No jak niski, to nie bardzo. Znaczy, jak, jak nie, przy kosy nie wejdzie, to pływamy.
Jakaś pewnie pogłęb... pogłębiarka przy... Aha. Rozumiem.
Mamy kuter, jak damy radę, to rozdmuchamy ten piach i pływamy.
No widzę, tam jest to chyba tamten, tak? Aha, aha, tym kutrem tutaj. Rozumiem.
No, a jak nie, to koparka.
Mhm. Super, fajnie. Który to jest rok produkcji, nie wie pan?
Nie pamiętam, to starsze było, to dwa, to wie pan, yy, dwa osobne.
Aha. Serokomna, tu zobaczcie, restauracja.
Tutaj macie cennik. Pasażer dziesięć złotych, samochód osobowy z kierowcą dwadzieścia. A jak widać, cała reszta.
Jak jest dużo osób i dużo dzieci, to dzieci nie liczymy.
O, słuchajcie, widzicie? Jak jest dużo osób i dużo yy, i są dzieci, to tu kapitan statku się zadeklarował, że dzieci nie płacą. Super. Dziękujemy za wizytę i uciekam, słuchajcie, łowić dalej. Ryby, ryby, ryby.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen on.
Keep walking. Mam branie, ale ryby nie są najważniejsze. Mamy, słuchajcie, pierwszą rybkę. Nie za duża, ale zawsze, słuchajcie, jak widać, cieszy. Za bok złapała się, za boczną wargę. Odhaczamy. O, no chyba malutki krąpik, no bo zobaczcie, ta płetwa taka charakterystyczna tutaj do góry, kolorystyka też. Także pierwsza rybka dzisiaj. No i zobaczymy, tak, co dalej będzie. Ryby, ryby, ryby. Zobaczcie, jak jest pięknie. Piąta rano. W nocy parę mniejszych rybek, ale długo nie siedziałem, bo zimno. Temperatura jeszcze była troszeczkę za niska, około pięciu stopni. Żona jeszcze chwilę pośpi. A ja to, słuchajcie, idę na łowisko, ściągam jedne wędki i zarzucam drugie. Zobaczcie, jak jest pięknie. Po to się tutaj właśnie przyjeżdża, po to przyjeżdżam tutaj. O, jakie jest życie w wodzie. Zobaczcie, jak jest pięknie. Ptaszki śpiewają. Wszystko się budzi. Słuchajcie, do życia.
A my idziemy połowić.
Night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date.
No i co kochani, powoli zaczynam.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power.
Się mówi, nadzieja umiera ostatnia. Słuchajcie, coś się tutaj chyba chyba mam. Tak mi się wydaje, bo wyciągam. No coś dziubie. A spróbuję. No coś mamy, słuchajcie. Ale jaja. Coś jest na brzegu. Ej, zobaczcie. Mamy rybkę. No, coś podobnego jak w nocy łowiłem. <clears throat> Zapięta za dolną wargę. Ale słuchajcie, coś już się zaczyna dziać. To dlaczego takie małe biorą? O, pokażę wam. Jaka rybka. Jak małżonka się obudzi, to wrzucimy do siaty. Ładna rybka. I będziemy wypuszczać.
Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I
No słuchajcie, ostatnie dwa rzuty.
O. Spróbuj sobie wziąć. Do siebie. Tak, i od razu wiesz, i od razu rybka jest ręcznej, no. Śmiało. Chodź tu. Troszkę na siebie tutaj naciągnę. W samym brzegu, no dawaj, śmiało. Patrz, patrz, ale jaja. <laughs> Słuchajcie, pierwsza żona, Jezu, pierwsza żona. Pierwsza rybka mojej żony. Dawaj. Uuu. Kapsnęła dosyć mocno. No nic, pokażemy i spróbujemy zaraz wyhaczaczem. O, taka rybka. Malutka. Malutki krąpik. Chodź, spróbujemy. Chyba mam fajną rybkę. Na sam koniec. Zobaczcie. Może nie jest jakaś tam wielka, ale... Ojej. No, tak też tutaj. Ta już jest taka. Taki leszczyk. Zobaczcie, za dolną wargę. Ten już jest. O, jak łatwo wyszedł. Zobaczcie. Galanty. No i co? Buziak. I do wody. Pokażemy, jak go puszczamy. Papa. No i co? Trzeba powolutku się zbierać, słuchajcie. Godzina ósma niedługo dochodzi. Obiecaliśmy naszej opiekunce, że wrócimy wcześniej. No niestety. Jak są brania, trzeba uciekać. Dobra, słuchajcie, także w nocy też jeszcze nałapałem trochę, jak widać, trochę malutkich rybek. Zaraz je wypuścimy. O, zobaczcie, bo ktoś mi tam zarzucił ostatnio na filmie, że mam krótkie siatki. No te siatki nie są krótkie, a ryby są w idealnej dyspozycji. Chodź tam puścimy z tamtej strony, skąd przybyły. Poza tym ja wypuszczam większość ryb swoich. O, proszę bardzo, jak płynie. W ogóle to może odkręcimy to.
Jedynie chyba, że mam od teściowej zlecenie na jakiegoś drapieżnika. No to wtedy wiadomo, że opa! O, zobaczcie, jakie, jakie fajne rybki. Opa. A wiadomo, że czasem jak się ryba źle zatnie albo za głęboko i się ją bardzo ciężko wyhaczy, no to nie przeżyje już tego, tak? Ale jak widać, wszystkie odpłynęły, nawet ta najmniejsza.
Always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Godzina ósma, kończymy nasz odcinek. Dzisiaj złowiliśmy kilkanaście rybek, mimo e, że w kalendarzu brań były brania bardzo złe wczoraj i dziś. Ale to jak widzicie niekoniecznie musi się sprawdzać. Udało się na sam koniec wyciągnąć e, takiego w miarę nawet półkilowego leszka. Także jest fajnie, pogoda dopisuje. Myślę, że już w tej chwili jest osiemnaście, a nawet nie dwadzieścia stopni. Żona już tam zniecierpliwiona czeka, kiedy jedziemy do chłopaków. Prom już zaczynał, zaczął działać. Także widzimy się, kochani, w następnym odcinku. I ryby, ryby, ryby.
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking Who are all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.